Zakwas chlebowy, czyli zbieramy się tutaj tym razem z ojcem Michałem Leganem, bardziej doświadczonym dziennikarzem niż, niż tym, który siedzi po tej lewej stronie, po waszej prawej. Dzisiaj zbieramy się po to, żeby zadać sobie fundamentalne pytanie. Niekoniecznie rozbijać tą Ewangelię i liturgię słowa na części, tylko przełożyć ją na nasze życie. Na to, co do mnie mówi dzisiejsza Ewangelia, i zachęcam do tego, abyśmy wszyscy zadali sobie to pytanie. Ja, ty i Michał Legan. Dzisiaj w aklamacji usłyszymy takie zachęcenie. Otwórz, Panie, nasze serca, abyśmy uważnie słuchali słów Twego Syna.
For the people I've seen that reach where they desire.
Co do Ciebie, Ojcze, mówi, mówi dzisiejsza Ewangelia o Jezusie, który stwierdził, że w wieku dwunastu lat wyjdzie sobie i zacznie nauczać starszych od niego ludzi.
Dla mnie to jest przede wszystkim y, dobra nowina o tym, że w rodzinach zdarzają się konflikty i nieporozumienia.
Okej.
I y, to jest taka dobra nowina, która zaczyna się od prostego stwierdzenia, że Pan Jezus był stuprocentowo człowiekiem. Mówimy tak trochę teologicznie czy dogmatycznie, że we wszystkim do nas podobny oprócz grzechu. I okazuje się, że naprawdę we wszystkim do nas podobny, bo skoro jakby Bóg przewidział, że Jezus będzie embrionem, płodem, nienarodzonym dzieckiem, potem tym maleństwem, które jest tuż przed przyjściem na świat, potem maluszkiem, którego trzeba przewijać, karmić, potem małym chłopcem, którego trzeba uczyć pierwszych kroków, uczyć mówić sąsiadom dzień dobry i żeby grzecznie siedział przy stole i nawet go trzeba było nauczyć modlitwy, co samo w sobie już jest pewnie jakoś zaskakujące, gdy mówimy o Bogu, którego trzeba uczyć modlitwy, Bogu człowieku. No to y, odkryciem Ewangelii jest także to, że wzrastał w łasce u Boga i u ludzi. Wzrastał, czyli czegoś nie miał, był na jakimś etapie i potem rósł do etapu kolejnego. I dla mnie ta Ewangelia o Jezusie, który gubi się w świątyni jerozolimskiej, to jest na początek, tak na bardzo podstawowym poziomie, Ewangelia o trudnościach w komunikacji między rodzicami a dziećmi. Jak ktoś ma dwanaście lat, to ma prawo nie być jeszcze gotowym do pełnej, do pełnej komunikacji. Potrzebuje się tego uczyć, wzrastać w tym. Na przykład wystarczyłoby, żeby powiedział mamie i tacie: słuchajcie, ja tu jeszcze zostanę trzy dni, bo mi tu dobrze, nie? Chcę być w domu ojca, to wy idźcie, przecież ja z, tam z kuzynami czy z, z kimś tam dotrę z powrotem do domu, albo poczekajcie na mnie, bo ja tu jeszcze chciałbym chwilkę pobyć. Jakby to powiedział, wypowiedział siebie głośno i wyraźnie, co ma, jaką ma potrzebę, no to uniknęlibyśmy całego tego wydarzenia. Tymczasem nie zrobił tego.
Ta komunikacja mu się nie udała, można powiedzieć.
No właśnie pytanie, czy ta komunikacja nie udała mu się dlatego, że bał się, że rodzice się nie zgodzą?
Mhm.
Czy wynikało to z jakiegoś braku, braku jego wiedzy, braku do, doświadczenia, dojrzałości?
Ja bym powiedział, że wszystkiego się musimy w życiu nauczyć.
Mhm.
No, dzieci się, czy młodzież się uczy tego, żeby komunikować swoje potrzeby, czy swoje widzenie świata na przykład.
Mhm.
I, i dobrą nowiną dla każdego z nas, niezależnie od tego, czy to jest czterdziestopięcioletni facet, czy maturzysta, dobrą nowiną jest to, że Jezus też się musiał tego uczyć. Że też potrzebował dotrzeć do pewnego rodzaju sposobów na, na, na siebie, odkryć, co jest, co jest ważne. Ale to jest istotne z innego względu, także dlatego, że Jezus ma w sobie ten ludzki wymiar, czyli to, że do wielu rzeczy dorasta i u, uczy się ich, a z drugiej strony ma ten wymiar bardzo boski. To znaczy, że w jego życiu priorytetem jest to, by ogłosić Ewangelię, ogłosić, że jest Zbawicielem świata.
No, no, no właśnie, to jest ten ciekawy aspekt, który mnie tak zainteresował właśnie między słowami ojca, że Jezus nauczał przecież starszych od siebie. Nie? I jakby, jakby teraz spojrzeć na nasze życie, to ile razy szczerze możemy powiedzieć, że kogoś nie słuchaliśmy dlatego, że, że jest to osoba mniej doświadczona, że jest to osoba młoda.
Młoda. Mhm. Albo nieważna, albo uboga.
Tak, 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 tak.
Oczywiście, oczywiście, dokładnie tak. A jeszcze więcej, bo Jezus nie tylko z tych starszych ludzi w świątyni nauczał, On też czegoś wielkiego nauczył swoich rodziców. Po pierwsze nauczył ich tym gestem, tym wydarzeniem, że jego prawdziwym domem jest dom Ojca w Jerozolimie, świątynia, świątynia Pańska, i że można mieć najcudowniejszego opiekuna w postaci Józefa i najcudowniejszą na świecie mamę Maryję. Ale jak nie znajdziesz kontaktu z Bogiem Ojcem, to to jest ciągle za mało. Można mieć cudownych ziemskich rodziców, którzy są święci, idealni, doskonali, piękni, mądrzy, cudowni. A i tak najgłębszym pragnieniem człowieka ciągle będzie znalezienie kontaktu z Ojcem.
Myślę, myślę, że tutaj otwiera się kolejna taka głębsza perspektywa y, uzależnienia może od relacji, próby zawłaszczenia drugiej osoby.
Mhm.
Nie? Że przecież Maryja mogłaby chcieć mieć Jezusa tylko dla siebie.
Mhm.
Myślę, że znaczy ja nie jestem matką i wątpię, żebym był kiedykolwiek matką.
Mhm.
<laughs> Chociaż teraz to nie może...
Może, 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 może tak być, wiesz dlaczego? Dlatego, że Pan Jezus powiedział, ci, co słuchają i wypełniają Słowa Bożego, są dla mnie jak matka.
O.
Więc możesz być matką Jezusa, bo możesz Go rodzić, naprawdę.
<laughs>
Jak będziesz słuchał, wypełniał Słowo Boże, będziesz Go rodził jak matka, naprawdę.
O. No i właśnie...
Dziwnie się takie rzeczy mówi młodym chłopakom, ale no, Pan Jezus to powiedział.
Nie, no teraz, teraz, teraz to nic nigdy nie wiadomo. Ale <laughs>
A to trochę inny, inna dyskusja.
Ale chodzi o to, że, że można w miłości kogoś zawłaszczać, prawda?
Mhm.
Próbować, no chcieć mieć tą osobę tylko dla siebie, ale być też matką słowa, tak jak ojciec powiedział, i chcieć to słowo realizować tylko w swoim życiu i trzymać je tylko dla siebie, nigdzie z nim nie wychodzić i nigdzie go nie wypuszczać. I myślę, że to jest taki też moment dojrzałości Maryi. Mimo wszystko moment jej głębokiego nawrócenia. Mhm. Że jej pierwsza reakcja jest taka, że synu, dlaczego nam to robisz?
Jej pierwsza reakcja jest emocjonalna, to jest zarzut, nie?
Mhm.
Jak mogłeś tak nieładnie postąpić? Przecież wiesz, że się martwiliśmy. Ja i twój ojciec, powiedziała. Czyli jakby podkreśliła, że mają władzę rodzicielską i że jakoś się na Jezusie może nawet trochę zawiedli, nie?
Mhm.
To pokazuje, że ta święta rodzina, idealna święta rodzina, to nie rodzina bezproblemowa, tylko rodzina, która ma na przykład nieporozumienia.
Mhm.
Natomiast yy, o jej dojrzałości świadczy inny fragment Ewangelii. Pamiętasz, na początku świętego Jana jest moment, jak ona mówi: synu, zróbże pierwszy w swoim życiu cud. Proszę cię o rzecz całkowicie niemożliwą do zrobienia.
Tak.
I Jezus tak patrzy na nią i między słowami jest taka, taka decyzja. Okej, mamo, zrobię, ale nie nadeszła jeszcze moja godzina. To znaczy, jeżeli teraz spełnię twoją prośbę, to to mnie zaprowadzi na Golgotę.
Mhm.
I czy ty jesteś gotowa? Nie? Żebym ja teraz zaczął swoją misję mesjańską, bo to się skończy tym, że będziesz stała i patrzyła na mnie ukrzyżowanego.
Mhm.
Bo ona zna Stary Testament, wie, jak kończą prorocy, wie, jak ma skończyć mm, baranek paschalny. I ona wtedy mówi: uczyńcie wszystko, cokolwiek wam powie. Jakby tutaj jest ta jej wewnętrzna zgoda na to, że to nie jest tylko jej syn, że nie liczą się tylko jej relacje z nim i jej emocje matczyne. Ona go w tym momencie oddaje. Tu, tu w drugim rozdziale Jana zaczyna się jej Golgota, jej droga krzyżowa. Jezus ją zacznie trzy lata później, a ona ma już teraz, bo już się zgodziła.
Mhm.
Więc w niej jest taka dojrzałość, ogromna dojrzałość matki, która wie, że swojego syna urodziła światu, a nie sobie. To jest piękne, to jest w ogóle bardzo, bardzo mądre.
I co pokazuje taką gotowość Maryi na to, żeby łapać okazję do nawrócenia.
Mhm, mhm.
Nie? Że, że, że ona jest gotowa, że nawrócenie następuje wtedy, kiedy zaczynamy wierzyć w Boga, chodzić do kościoła, angażować się w życie religijne. Tylko nawrócenie to jest coś bardzo aktualnego, prawda? Myślę, że... że...
I że to jest właściwie ciągle odpowiedź na taką, na taką chwilę, którą daje Pan Bóg. To znaczy teraz ci daje wydarzenie i to wydarzenie może cię nawrócić.
Tak.
Czasami to jest dra- wydarzenie dramatyczne czy traumatyczne. Dla matki, która trzy dni szuka syna, to jest trauma. Ale to, to jest właśnie to, co chciałem powiedzieć, że Jezus nie tylko tych wielkich nauczycieli y, wiary uczy, ale także swoich rodziców. Bo owszem, daje im to pierwsze doświadczenie, Muszę być w domu ojca, przypomina im, kto jest jego prawdziwym ojcem.
Mhm.
Mieli prawo zapomnieć. dwanaście lat temu wydarzyły się wielkie cuda. Potem był moment, że przyszło trzech dziwnych panów ze wschodu i zostawili trochę, trochę złota, ale właściwie poza tym życie płynęło od dwunastu lat zupełnie normalnie. Tak jak mówiliśmy, pieluchy, kaszka manna, rozumiesz, normalność, uczenie pierwszych kroków.
Mhm.
I, a, ale drugą rzeczą, którą nauczył Jezus swoich rodziców i dużo ważniejszą, to było to, że im pokazał, będą trzy dni beze mnie. Tak jak teraz przeżyliście trzy dni szukając mnie i myśląc, że mnie straciliście, przeżywając to, że może już mnie nigdy nie zobaczycie, że zniknąłem wam z oczu i jestem po prostu nie do odnalezienia.
Miał ojciec kiedyś takie trzy dni?
Bez Jezusa?
Tak. Wiesz, może, może jakieś wydarzenie, może coś się stało, nie?
Nie wiem, czy to były dosłownie trzy dni, ale były takie czasy, kiedy miałem poczucie, że go bezpowrotnie straciłem.
Mhm.
Że, że na przykład wszedłem w taki grzech, w takie doświadczenie rozpędzenia się w grzechu, że nie będę wiedział, jak wrócić.
Mhm.
Albo nawet w taką pokusę myślenia, że moje życie, moje wybory życiowe i moje grzechy są większe od Bożego miłosierdzia i że już się nie da wrócić. Nie? To jest taka pokusa, która się rodzi natychmiast po grzechu, że jesteś bardzo samotny. Pierwszy owoc grzechu to samotność i lęk przed Bogiem. I nagle odkrywasz, że y, możesz sam siebie skazać na życie w trzech dniach bez Niego.
Mhm.
Takich trzech dniach grobu po prostu.
I, i, i no właśnie, no bo to, to w cudzysłowie wiadomo te trzy dni. A co ojciec by powiedział komuś, kto właśnie stracił tą nadzieję powrotu, kto jest tak uwikłany w swoim grzechu i ten grzech mu się potwornie podoba, bo jest piękny.
Mhm. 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 Wiesz co, ze mną jest taki problem, że mi się wszystko kojarzy z piętnastym rozdziałem Ewangelii według świętego Łukasza, mhm. czyli z przypowieścią o marnotrawnym synu, czy o miłosiernym ojcu. I za każdym razem, kiedy spotykam kogoś, kto pokochał swój grzech, kto za swoim grzechem codziennie tęskni, kto myśli sobie, dopóki jest w domu ojcu, dopóki jestem w domu ojca, to będę nieszczęśliwy i nie będę miał wolności, to jak mam kogoś takiego, to z nim czytam piętnasty rozdział Łukasza. Taką piękną opowieść o tym, że wiesz, tracisz relację z Bogiem Ojcem i nagle zaczynasz być mniej człowiekiem, a bardziej taką zgłodniałą bestią, która po prostu syci się na koniec byle czym, śmieciami. Ten młody chłopak ląduje w chlewie, dostaje mniej jedzenia niż świnie, które tam mieszkają.
Ale w momencie, kiedy postanawia zrobić pierwszy krok, i to jest bardzo nieudane nawrócenie, bo on idzie do swojego ojca mu powiedzieć: tato, na pewno nie jesteś taki miłosierny, żeby mi wybaczyć i na pewno już nigdy nie będę twoim synem, ale umówmy się, że będę twoim niewolnikiem, ty mnie będziesz karmił, a będę dla ciebie pracował.
Mhm.
On idzie z takim marnym, nieudanym, yy, połamanym nawróceniem w kierunku ojca, robi jeden krok, a tata biegnie w jego kierunku pozostałe dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, rzuca mu się na szyję, przytula go. Chłop śmierdzi chlewem, a tata się ani chwili nie lęka, żeby go wycałować jak niemowlaka i obdarować, wiesz, szatą, sandałami, pierścieniem i ucztą. Więc dla mnie ta odpowiedź jest właściwie jedyną prawdziwą, jedyną ewangeliczną. Jesteś w grzechu? Oczywiście, że jesteś. Jak mógłbyś nie być? Jesteś człowiekiem. Wybierasz swój grzech regularniej niż Boga. Kochasz swój grzech, tęsknisz za nim bardziej niż za Bogiem. Zobacz, Bóg Ojciec daje synowi marnotrawnemu sandały. Jakby chciał, żebyś został na zawsze blisko Niego, to by ci dał kapcie. A daje ci sandały, bo wie, że jeszcze nie raz pójdziesz w długą.
Mhm.
I ma plan na to, żeby te twoje powroty ci przygotować. Mówi, pamiętaj, możesz iść, tylko drzwi mojego domu są dla ciebie na zawsze otwarte. Zawsze możesz wrócić.
To, to faktycznie piękne. No a dzisiaj, dzisiejszy psalm przecież mówi: nie? Szczęśliwi, którzy mieszkają w Twoim domu, Panie.
Hmm.
Szczęśliwi, którzy mieszkają nieustannie, zresztą wielbiąc Boga. Wielbienie to taki, mi się wydaje, kojarzy się trochę właśnie z jakimiś piosenkami i tak dalej.
Mhm.
A jak na przykład wygląda osobiste wielbienie u Ciebie, Ojcze?
Wiesz co, ja myślę, że to jest naj, najpiękniejsza ze wszystkich modlitw, dlatego że jest zupełnie mm, niepowiązana z proszeniem.
Mhm.
To znaczy nie ma tam żadnej agendy, nie ma żadnej, y, żadnego planu, że Bóg coś dla mnie zrobi. E, to znaczy, dlaczego y, mówi się, że uwielbienie to jest modlitwa, której najbardziej nienawidzą złe duchy? Dlatego, że dopóki prosisz, to wchodzisz w taki układ, że ja będę dla ciebie taki, jak sobie życzysz, nawet mogę dla ciebie ciężko pracować, czy wysilać się, mogę nawet zostać, wiesz, księdzem, zakonnikiem, ewangelizatorem, jak chcesz, albo mogę i na pielgrzymkę pójść, a ty mi coś dasz. I to jest taka ekonomia między mną a Bogiem, układ.
Biznesowa relacja.
Taka relacja trochę jakby Pan Bóg przypominał e, automat do Coca-Coli, nie?
<laughs>
Wrzucisz, nie wiem ile teraz, dwa złote czy pięć?
O, dwa złote.
A, <laughs> a wypadnie puszka z Coca-Colą.
<laughs> Mhm.
E, więc ta modlitwa proszenia ma w sobie coś takiego niebezpiecznego, że muszę bardzo uważać, żeby prosić jak dziecko, czyli, czyli z takim czystym sercem, że, że mogę prosić o niemożliwe i wcale nie muszę na to zasługiwać.
Mhm.
A my mamy serca nauczone, że na miłość trzeba zasługiwać.
Natomiast modlitwa uwielbienia płynie właśnie w sposób zupełnie bezinteresowny. To znaczy patrzę na Ciebie z miłością, wiem, że jestem przez Ciebie obserwowany z miłością i to mnie tak uszczęśliwia, że po prostu oddaję Ci chwałę. I ym, ja bardzo lubię oczywiście sobie tam, mam taką playlistę, lubię sobie puścić nawet na adoracji czasami, ludzie patrzą na mnie jak na wariata, ale lubię sobie posłuchać jakichś treści, szczególnie takich, które zawierają wielokrotnie powtórzone imię Jezus. Mi się wydaje, że, że mam takie doświadczenie życiowe, że, że to imię Jezus jest dla mnie właściwie jedyną modlitwą, która mnie niesie.
Mhm. Mhm.
Naj, najsilniejszym takim elementem, który potrafi dotrzeć, przebić się przez mój pancerz do mnie, do mojego środka. I, i lubię sobie tą modlitwą Jezusową, czyli takim uwielbianiem imienia Jezus, przeżyć dzień. Czasami jak, jak nie niesie mnie różaniec, jak mnie nie niesie słowo, jak mnie, nic mnie nie niesie, to imię Jezus jest ratunkiem. Jest krótkie, zwarte, konkretne, jest najpiękniejszą modlitwą.
Mhm. A to ciekawe właśnie osobiste doświadczenie. Ja zawsze próbowałem praktykować tą modlitwę Jezusową właśnie.
Mhm.
Dla mnie ona jest taka piękna, takie nieustanne jej powtarzanie właśnie, proszenie o przebaczenie i miłosierdzie jest takie, takie mi, mi również bardzo bliskie.
Mhm. Nagle się okazuje, że możesz sobie cały dzień tym wypełnić. Ja miałem, jak byłem nastolatkiem, to miałem coś takiego w głowie, że mój mózg się ciągle y, nudził i y, za dużo się działo, nie?
Tak.
Tak tam stado Chińczyków y, tą kapustę tam szatkowało w tej głowie.
Tak, tak.
Rozmawiam z człowiekiem, a w międzyczasie pojawiają się trzy inne myśli i, i plany, i wspomnienia, i oczekiwania, i coś tam. Potem y, siedzę na egzaminie, a głowa mi biegnie do wakacji albo, albo wiesz, do kursu prawa jazdy i za dużo wszystkiego.
Tak, tak, tak. Ale to wszyscy to znamy.
Nawet wszyscy to znamy.
Wszyscy to znamy.
Nawet było, było tak, że zajmowałem się liczeniem. Jak mnie coś nudziło, to liczyłem elementy, nie? Na przykład ile jest szybek w oknie, albo ile jest klepek na podłodze, bo po prostu mózg się męczył.
Mm. Mm. Mm.
I jakiś mądry, mądry spowiednik mi powiedział imię Jezus. Nie? Wróć do tego. Jak, jak się zaczyna rozmowa, w której, której, która jest trudna, której się obawiasz, w której y, może cię spotkać coś złego. Jak się zaczyna decyzja, którą masz podjąć, a, a ona jest wymagająca. Albo jak dzieje się coś wyjątkowo pięknego, albo coś ważnego, albo coś trudnego, to sobie mów w głowie imię Jezus i wypełnisz nagle swój oddech tym imieniem, y, sytuację, w której jesteś, całe swoje życie uczynisz taką pieśnią imienia Jezus. I to mi bardzo pomogło.
Czyli imię Jezus. A a propos imienia Jezus, to, to mi się bardzo to kojarzy z tym właśnie, żeby trzymać głowę na sercu Jezusa, prawda?
Mhm.
Dzisiaj święty Jan w drugim czytaniu mówi nam, że jesteśmy dziećmi Bożymi.
Mhm.
Ale nie do końca tak, jak my myślimy, że jesteśmy tymi dziećmi Bożymi, bo będziemy kimś więcej. Kimś więcej.
Bogami, bogami, współdziedzicami Jezusa Chrystusa. To jest dla mnie coś zupełnie niezwykłego, bo być dzieckiem to jednak jest taka zasada jakiejś y, wielkiej miłości, czułości, zaufania. Mały, mały dzieciak, wiesz, który chwyta swojego tatę za rączkę, bo przechodzą przez przejście dla pieszych, to jest taki obraz, który pokazuje, wiesz, okej, ufam ci, całe życie się o mnie troszczyłeś, nie mam żadnego powodu, żeby się niepokoić, po prostu jestem przy tobie bezpieczny. To jest postawa dziecka. Tylko że postawa dziecka bywa też bardzo niedojrzała. Dzieci bywają infantylne, e, roszczeniowe, humorzaste i tak dalej, i tak dalej. Więc w tym obrazie dziecka jest coś bardzo, bardzo pięknego, pełne zaufanie, ale jest też jakaś, jakieś niebezpieczeństwo, że sobie pomyślimy, mogę być przed Bogiem infantylny i mogę życie przeżyć bez dojrzewania. Tymczasem właśnie Słowo mówi nam, że będziemy współdziedzicami Jezusa Chrystusa. Czy, co to znaczy być współdziedzicem? Znaczy mieć wszystko to, co ma dziedzic. A ostatnio mnie pokonała taka rzecz, mhm. którą odkryłem na temat Eucharystii. Otóż yy, yy, przeczytałem, że słowo komunia oznacza, że yy, jest dwóch partnerów, którzy uznają swoją równorzędność. Czyli jak wchodzisz w komunię z Bogiem, to Bóg uznaje twoją równorzędność z Nim. I to brzmi prawie jak jakaś, no nie wiem, no, no, no to jest prawie pysznie albo, albo jak jakaś herezja.
Okej. Mhm.
Ale, ale tak, Bóg uznaje twoją równorzędność, kiedy wchodzi z tobą w relację pełnej komunii. No to, no to jeżeli Bóg robi nam takie rzeczy, to naprawdę możemy się spodziewać, że, że to przebóstwienie nastąpi. Nie naszą siłą, nie dlatego, że taki jestem super yy, i hop do przodu, tylko właśnie dlatego, że, że On mi to da.
Mhm. I to tak naprawdę wszystko, o czym mówimy, trochę sprowadza się do świętej rodziny. W sensie to są takie przymioty i cechy, którymi niewątpliwie święta rodzina dysponuje i których wzór nam niejako przekazuje.
Mhm.
Jest jakiś taki jeden bardzo konkretny przykład, przekaz, jaki ojciec może dać na koniec świętej rodziny. Czego ona nas uczy dzisiaj, konkretnie dzisiaj?
Ja myślę, że to jest tak, że akurat jesteśmy chwilę po Bożym Narodzeniu, wpatrujemy się w żłóbek i ten żłóbek jest pełen nadziei, dlatego że pokazuje rodzinę, której się po ludzku niewiele udało. Znaczy oni sami siebie Zawiedli. Nie ogarnęli sytuacji. Wiesz, masz żonę, która jest w ciąży. Zasadniczo twoim zadaniem powinno być zapewnić jej poczucie pełnego bezpieczeństwa i komfortu. Masz małego chłopca, którego masz święty obowiązek tak zaopiekować, żeby nie miał wrogów i żeby, żeby, żeby był bezpieczny. I nagle się okazuje, że jest grota, czy tam szopa, w której po prostu nie ma żadnego komfortu. Jest Herod, który, który jest przeciwko wam. Jest długa droga do Egiptu. Po ludzku porażka za porażką. A po Bożemu tak się realizuje jego plan. Nie? I ja myślę, że w rodzinach bardzo często jest poczucie porażki. Bardzo często, może nawet codzienne jest poczucie porażki, nie? Mama wstaje o tej szóstej, woła: wstawajcie, wstawajcie, bądźmy dzisiaj normalni rano, zachowajmy się wreszcie jak należy, wyjdźmy wszyscy o właściwej porze, po śniadaniu, wszyscy w dobrych humorach, wstawajcie. I to się od razu rozwala, nie? Bo, bo jakiś nastolatek wstaje za pół godziny, ktoś tam mówi, że tego jeść nie będzie, ktoś tam się akurat obudził wściekły, więc nakrzyczał na cały dom i już jest po wszystkim.
Tak, tak.
I rodziny regularnie przeżywają poczucie, że znowu nie wyszło, nie tak jak miało być. A potem się okazuje, że jesteś świętą rodziną, nie? Bo w ogóle nie chodzi o to, że ma być po twojemu i w ogóle się nie ma zrealizować twój plan, tylko ma po prostu się urodzić Chrystus.
To, to właśnie, co mówisz, kojarzy mi się, kiedy mam zaplanowany jakiś dzień.
Mhm.
Bardzo często jest tak, że mamy dosyć ściśnięte te obowiązki, tu z jednego spotkania na drugie, no i w pewnym momencie coś wyskakuje. Na przykład trzeba pomóc biednemu dziadkowi, który już nie bardzo potrafi sam skręcić szafkę.
Albo jest korek w Warszawie i się godzinę spóźnia.
Tak, tak, tak. Albo ktoś dzwoni, że jest chory i nie dojedzie. <laughs> Dzisiejsza historia.
Tak.
E, ale bardzo często jest coś, nad czym po prostu nie mamy kontroli.
Mhm.
I, i zrozumieć i to przyjąć. Nawet mhm. jeśli rozwali nam się przez to dzień.
I też sobie wybaczyć, nie?
Tak.
Okej, no zawaliło się, w ogóle nie jest po mojemu, ale czy musi być po mojemu?
<clears throat> Tak.
Nie, wcale nie musi. Ta idealna rodzina z Nazaretu dzisiaj przeżywa sytuację, że im się nastolatek zbuntował. Po prostu zachował się w sposób, które, którego się matka po nim zupełnie nie spodziewała i tata, nie? I mogliby się zapaść pod ziemię i powiedzieć, kurczę, wstyd przed kuzynami, trzy dni go szukaliśmy, a on po prostu był, nie wiem, nieposłuszny czy niegotowy do, do dobrej komunikacji. A tymczasem oni po prostu w zdumieniu patrzą, jak on mówi, musiałem być w domu mojego ojca. To jest dla mnie pierwotne, to jest dla mnie fundamentalne, wszystko inne się może zawalić, ale ta relacja z ojcem musi przetrwać.
To faktycznie prawdziwe i piękne, bo czasem, jeśli coś się zawali w naszym dniu, I ktoś tam gdzieś powie, ale to wszystko według Bożego planu, zaraz zobaczysz, jak to się ułoży.
Hmm.
A może się nie ułoży. Być może po tylu latach twojego życia dalej nie zauważysz, po co ci to było.
Mhm.
Jezus umarł i rodzina przez te trzy dni nie wiedziała, po co to było. I musieli uwierzyć, musiało to, musieli po prostu zaufać.
Chociaż mieli wszystkie znaki i potem powiedzą, no jak, przecież tam wszystko tłumaczył. Trzy, na trzy dni zniknął w Jerozolimie. Przecież wtedy się powinniśmy nauczyć, że, że te trzy dni mają w jego życiu znaczenie. Trzeciego dnia odbywało się wesele w Kanie Galilejskiej. Przecież ciągle nam zostawiał znaki. Nie? Że już nie wspomnę o, o, o całym Starym Testamencie wypełnionym znakami, jaki będzie Mesjasz. Wystarczyło słuchać, mieć otwarte oczy, uszy i byśmy wiedzieli, o co Panu Bogu chodzi. Ale czasami trzeba przez te trzy dni ciemności przejść, żeby się tym światłem, które nadchodzi, naprawdę zachwycić.
Nieustanne wielbienie imieniem Jezus, ciągłe powroty, ale też te sandały, przez które będziemy uciekać i wracać, współdziedzictwo z Chrystusem i orędzie Świętej Rodziny na dwudziestego dziewiątego grudnia. To w zakwasie chlebowym podsumowanie. Dziękujemy bardzo, Michale.
Dzięki, dzięki bracie, dzięki.
Trzymajcie się.
For the people I've seen, I reach where they desire.